Zaczęliście się followować nawzajem na Instagramie.
Mini Mike coś zasugerował, że tak może się zdarzyć.
Gdzież wujek, wujek Łuki również coś mówił? Jak to będzie wyglądało? Bardzo prosimy o informację.
Wydaje mi się, że zawsze warto, jak są takie wypowiedzi, czy to Mini Majka, czy kogokolwiek, je tam do końca przesłuchiwać, nie tylko wybierać poszczególne zdania, to wtedy zawsze będzie ten obraz bardziej nakreślony. Myślę, że mogę powiedzieć, że jakieś tam rozmowy trwają, prawda? I ja sam uważam, że zawsze długa rozmowa, ogólnie rozmowa zawsze na plus wychodzi i może długoterminowo przynieść pozytywne skutki. Jesteś, staramy się, staram, wiadomo, no gdzieś tam staramy się rozmawiać, jak to wyjdzie, przyznam szczerze, nie mam pojęcia.
Dyplomatycznie. <laughs>
Gdybym wiedział, to bym z chęcią wam powiedział. Mo- mogę po prostu powiedzieć, że staramy się gdzieś tam no, znaleźć ten wspólny mianownik, ale no, więcej to wydaje mi się, że ciężko, ciężko.